W tym odcinku wyjątkowo odchodzimy od tematyki treningu bramkarskiego na rzecz e, zaprezentowania relacji z bitwy bramkarskiej, która odbyła się w Gorzowie Wielkopolskim e, w minionym tygodniu, końcówka wakacji.
Artlist dot i o.
E, dla osób, które nie znają jeszcze e, tej dyscypliny, e, czy tej, tej formy zawodów, no to jak widzicie, bardzo łatwo tutaj się zorientować, jak to wygląda. Jest to gra w tym wydaniu akurat na nawierzchni na piasku.
Music licensing reimagined.
Są też oczywiście odmiany innego rodzaju na trawie naturalnej, na trawie sztucznej. Jeżeli ktoś jest bardziej zainteresowany szczegółowymi przepisami, bo jest ich trochę, no to można napisać w komentarzu i ja podeślę taki regulamin. Aczkolwiek myślę, że te najważniejsze zasady są dosyć proste, znane i popularne, a te szczegółowe w zależności od turnieju i nawierzchni e, potrafią się różnić w zasadzie co wydarzenie, więc nie ma co specjalnie w nie tutaj wnikać.
Artlist dot i o.
E, jeżeli chodzi o moje e, tutaj doświadczenie na tej bitwie, e, dla mnie nowością było to, że nie można było usypywać stożku, tak jak na beach soccerze, gdzie na większości bitw, bitew bramkarskich na piasku można ze spokojem po prostu usypać sobie górkę i z niej strzelić z podłoża.
Music licensing reimagined.
Jest tego czasu więcej. Tutaj była za to większa intensywność z kolei, bo nie można było jakby odpoczywać podczas ustawiania piłki, tylko jak widzicie non-stop jest interwał jak w tenisie praktycznie, jest strzał, jest obrona, jest strzał, jest obrona, nie ma tutaj czasu na przerwę, a wydaje się to może niegroźnie, niewinnie, ale na tym piasku nawet takie powolne przemieszczanie jest dosyć mocne.
Artlist dot i o.
Zwłaszcza, że tu jak widzicie teraz kolejne spotkanie się zaczęło i zaczyna się ono od walki na środku boiska.
Music licensing reimagined.
Był wyskok i kto sobie zgarnie piłę, ten ją, ten po prostu zaczyna spotkanie, lub też można od razu zbić piłkę i strzelić z tego nawet bramkę. Gdy piłka jest odbita przez bramkarza, tak jak widzicie, można ją dobijać nawet z, z jego połowy.
Artlist dot i o.
A z kolei jeżeli piłka jest odbita od poprzeczki, również jest, jest, jest taka możliwość, żeby po prostu tę akcję skończyć nawet z jeden na jeden. Jest sześć sekund na to, żeby czy strzelić, czy ominąć jeszcze bramkarza i zdobyć dla siebie punkt.
Music licensing reimagined.
Jeżeli się nie zdąży dobiec, bramkarz na przykład wstanie, również on może wziąć piłkę ze swojej strefy i rzucić loba, więc trzeba to dobrze obliczyć, czy, czy warto to faktycznie robić.
Można też próbować zdobywać za każdym razem w zasadzie punkty, czy ręką, czy w tym, w tej bitwie wolejem bocznym, czyli takim właśnie uderzeniem z podrzutu. I też wydaje się to na początku niewielka odległość i dosyć proste zadanie techniczne, ale jak się okazuje, na tym piasku nie jest łatwo utrzymać równowagę, gdy stopa postawna jest na górce, raz, raz yy, właśnie w jakiejś muldzie się można zakopać.
Artlist dot I O.
Yy, do tego ta piłka skacze przy każdym w zasadzie uderzeniu w ziemię, tak jak teraz wpadła bramka.
Music licensing reimagined.
Także jest ciekawie, zwłaszcza te piłki po ziemi są nieprzyjemne, bo raz tak jak teraz przechodzą sobie szczurkiem, a raz się podbijają w ostatniej chwili nad rękę, także nie dość, że zabawa z rywalizacji, no to też bardzo dobry trening na szybkość reakcji. Niezły interwał, dosyć duże tempo, bardzo dużo interwencji w bardzo krótkim czasie, bardzo uderzy, dużo uderzeń nogą i tu się podbiła, jak widzicie, z kolei piłka od ziemi w górę. <laughs> Tutaj na koniec już się śpieszyłem, bo zostały trzy sekundy do końca meczu i zaryłem, przez co, jak może niektórzy obserwowali relacje na Instagram, no to była, była dosyć poważna kontuzja.
Artlist dot I O.
Każdy następny mecz potem grałem już z trzy razy spuchniętą stopą, było ciężko piłkę uderzać. Ale i tak w przypływie emocji, gdzie się traciło bramkę, tu widzicie interwencję, akurat ja to ten w niebieskiej, to mimo wszystko uderzało się tą piłkę, ale ciężko było ją tak dobrze trafić.
Music licensing reimagined.
I też, o, tutaj się zupełnie podbiła, to był kozioł i ona spadała pod samą poprzeczkę, byłem tak daleko, że nawet nie było w stanie się do niej zbliżyć. Tu łatwy strzał sam w środek oddałem, nie miałem gdzieś tam obeznania właśnie z grą tego typu, także yy, pierwsze koty za płoty. I też warto było tutaj sobie wyczuć, znaleźć swój sposób, bo o wiele trudniej było trafić na pewno wolejem bocznym.
Music licensing reimagined.
Tu widzicie, zupełnie piłka skręciła od piasku. Także dużo było... E, oczywiście szczęście sprzyja lepszym i jakiś wyznacznik umiejętności jest też e, na pewno adekwatny do wyniku w jakimś stopniu, aczkolwiek dużo, dużo zależnych takich było e, losowych, jak właśnie te odbicia piłki od piasku. Tutaj akurat odbiła się nie na tyle wysoko, by pokonać przeciwnika.
Artlist dot I O.
I jeżeli chodzi jeszcze, wracając do, do takiej taktyki e, gry, no to o wiele łatwiej było trafiać e, po prostu uderzając wolejem na wprost, bez odchylenia się, e, niż, niż tym bocznym, dlatego że tym bocznym bardzo ciężko było utrzymać równowagę i często te uderzenia nawet przy, dla zawodników e, o bardzo dobrych umiejętnościach gry nogą, bardzo dobrze ułożonej nodze kończyły się nieczystym trafieniem w piłkę ze względu na po prostu brak stabilności, brak równowagi na, podczas nabiegu na muldę, a przy uderzeniu e, na wprost w zasadzie e, było, było to zrobić o wiele łatwiej.
Music licensing reimagined.
Tu ostatni strzał w grze, też się pośpieszyłem już z upadkiem w zasadzie strzał i po rękach, jak widzieliście, poprzeczka, także nie udało się w tym e, spotkaniu zdobyć bramki na koniec. Były chyba wynik trzy dwa dla rywala. Generalnie w ty, na tej bitwie same remisy i kilka przegranych.
Music licensing reimagined.
Nie pozwoliło to e, wyjść e, z grupy. No, taka gra po przerwie, głównie hobbystycznie, ale fajnie sobie przypomnieć jeszcze do tego na w zasadzie nowych zasadach, e, po prostu zrobić sobie e, mocną wstawkę, mocny zajazd. Myślę, że wiel, wielu z Was e, jest bliska taka forma i polecam, bo w krótkim czasie można naprawdę dużo o tym wypracować. Tutaj strzał przy słupku, nie ma interwencji niestety. Ta piłka nie siadła. Ta również. Tak jak widzicie, jak się chce już mocno dobrze trafić na tym piasku, wydaje się to prostsze niż, niż jest w rzeczywistości. Żeby to sprawdzić, polecam każdemu kiedyś przejechać się, może się spotkamy na takich zawodach. Zachęcam do tego. Jak widzicie, zawodnicy, czy kibice, czy niegrający uczestnicy pomagają zbierać piłki, bo rozchodzą się one tutaj bardzo szybko, a dobrze, gdy one są w bramce, bo wtedy ta gra faktycznie ma takie tempo, jak chcemy, jak lubimy. Nie udało się tym razem również, piłka poza zasięgiem, dobry strzał tutaj oddał rywal. I w ostatnim niestety to było strzale rozstrzygnięcie. Zostało tam już odliczanie końcowe, gdy jest to odliczanie końcowe, ciężko się skupić e, na tym, by, by mieć dokładność. Każdy chce szybko wznowić, aczkolwiek e, to był mój błąd na, ty, na tej bitwie. Dlatego, że było to trzy, dwa, jeden i przy koniec to działa tak jak w koszykówce, gdy jest syrena, to uderzenie, które zostało oddane w momencie syreny, gdy wpada do bramki, ono się jeszcze liczy. A ja może te przy tych trzy, dwa, jeden za bardzo aż się śpieszyłem i dlatego te strzały były niedokładne, gdzie można było ze spokojem oddać być może lepszy strzał, który by zaskoczył rywala. W kolejnej bitwie tym razem, jak widzicie, tutaj dużo celnych wymian ciosów, dużo interwencji.
I to takich niższych czy wyższych, różne piłki rzucone, grane nogą. Tutaj tego nie, widzia-, nie widać było na filmie, ale pamiętam, że udało mi się dotknąć tą piłkę, jakimś cudem nad poprzeczkę ją skierować. I z dobitki została zaliczona bramka, bramkarz odbił przed siebie. Lekka była kontrowersja, bo tylko do połowy, e, można było dobijać, a zza połowy trzeba było wrócić na swoje pole karne. I tutaj już wymiana ciosów. A niestety ta po ręce mi wpadła, było blisko interwencji. I tym miłym akcentem kończymy przygodę na tych zawodach.